Ewangelia Jana, rozdział drugi. W trzeci dzień odbyło się wesele w Kanie Galilejskiej. Matka Jezusa była tam obecna. Jezus też został zaproszony na wesele wraz ze swoimi uczniami. Gdy zabrakło wina, matka Jezusa powiedziała do niego: nie mają wina. Jezus odpowiedział jej: co mi do ciebie, kobieto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Matka jego powiedziała sługom: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało tam 6 kamiennych stągwi na oczyszczenie żydowskie. Każda mieściła 2 lub 3 miary. Jezus powiedział do nich: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Wtedy Jezus rzekł: nabierzcie teraz i podajcie przełożonemu wesela. Podali więc. Gdy przełożony spróbował wody, która stała się winem, nie wiedząc skąd pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Powiedział do pana młodego: każdy człowiek podaje najpierw dobre wino, a gdy goście już napoją, wtedy podaje gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do teraz. To był początkowy znak, którego Jezus dokonał w Kanie Galilejskiej. Objawił w ten sposób chwałę swoją i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Potem Jezus udał się z Galilei do Kafarnaum. Było to 6 dni przed Paschą żydowską i tam pozostał. W świątyni znalazł tych, którzy sprzedawali woły, owce i gołębie oraz pieniądzomierzy siedzących przy stołach. Uczynił biczem z lin wszystkich, wytrącił ich z świątyni, przewrócił stoły pieniądzomierzy i ławki sprzedających gołębie i powiedział im: usuńcie stąd te rzeczy i nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Jego uczniowie przypomnieli sobie, że jest napisane: żarliwość o dom twój pożera mnie. Żydzi zapytali go: jakim znakiem możesz nam pokazać, że masz prawo to czynić? Jezus odpowiedział: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją wzniosę. Żydzi powiedzieli: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wznowisz w 3 dni? Jezus mówił o świątyni swojego ciała. Gdy powstał z martwych, uczniowie przypomnieli sobie, że to powiedział i uwierzyli Pismu oraz słowu, które Jezus powiedział. Podczas Paschy żydowskiej w Jerozolimie wielu uwierzyło w imię Jezusa, widząc znaki, które czynił. Lecz Jezus nie powierzał się im, bo znał wszystkich ludzi i nie potrzebował, aby ktoś mu świadczył o człowieku, ponieważ sam wiedział, co jest w człowieku. Drugi rozdział Ewangelii Jana rozpoczyna się od wydarzenia, które stało się symbolem przemiany i początku nowego porządku duchowego – wesela w Kanie Galilejskiej. To właśnie tutaj Jezus dokonuje swojego pierwszego cudu, przemieniając wodę w wino. Nie jest to tylko cud dla samego zaspokojenia ludzkich potrzeb, lecz głęboki znak duchowy. Woda w stągwiach, przeznaczona do żydowskich oczyszczeń, symbolizuje prawo i stare przymierze. Gdy Jezus przemienia ją w wino, ukazuje nadejście nowego przymierza, opartego nie na rytuałach i przepisach, ale na wierze i łasce. Wino jest też symbolem radości, błogosławieństwa i życia, które Jezus przynosi ludziom.
Warto zauważyć, że Maria, matka Jezusa, odgrywa tu rolę pośredniczki w potrzebie. Mówi do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To zdanie jest pełne duchowej mądrości. Ukazuje ono właściwą postawę wobec Jezusa, posłuszeństwo Jego słowu. Cud w Kanie nie dokonał się dzięki magii, ale dzięki posłuszeństwu i wierze. Jezus nie uczynił nic spektakularnego, nie wypowiedział nawet słów przemiany. Wystarczyło, że ludzie uczynili to, co im polecił. Druga część rozdziału przenosi nas do świątyni w Jerozolimie. Jezus, widząc w domu Bożym handlarzy i wymieniających pieniądze, reaguje stanowczo. Wypędza ich, przewracając stoły i mówi: nie róbcie z domu ojca mego targowiska. To wydarzenie jest ostrzeżeniem dla wszystkich, którzy chcą łączyć wiarę z interesem, pobożność z korzyścią. Dom Boga ma być miejscem modlitwy, skupienia i czci, a nie miejscem handlu i zysku. Słowa Jezusa: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni ją odbuduję, są proroczym odniesieniem do Jego śmierci i zmartwychwstania. On sam staje się nową świątynią, miejscem spotkania człowieka z Bogiem. Po Jego zmartwychwstaniu uczniowie rozumieją, że to o Nim była mowa. Jan pokazuje tutaj, że Jezus od początku wiedział, kim jest i jaka jest Jego misja. Rozdział kończy się zdaniem, że Jezus znał wszystkich i wiedział, co się w człowieku kryje. To zdanie jest kluczem do całej Ewangelii Jana. Jezus nie potrzebuje ludzkiego świadectwa, bo zna serca. Jego wiedza nie jest tylko rozumieniem ludzkich słabości, lecz także boskim wglądem w naturę człowieka. Rozdział drugi Ewangelii Jana uczy, że prawdziwa wiara nie opiera się na cudach, lecz na zrozumieniu, kim jest Jezus. Woda przemieniona w wino ukazuje Jego moc przemiany, a oczyszczenie świątyni, Jego świętą gorliwość o czystość kultu. Jezus od początku objawia, że Jego misja to przemiana serc, odnowa relacji z Bogiem i wprowadzenie nowego życia, które wypływa z Jego obecności.